Polskie władze na podsłuchu Rosji, pisze dziennik Gazeta Prawna. Rosjanie mają dostęp do rozmów telefonicznych i przechwytują elektroniczne dane w promieniu kilometra od swojej ambasady w Warszawie. W tym zasięgu, dodajmy, znajduje się między innymi Belweder, kancelaria premiera oraz ministerstwa. Czy sprawa jest poważna, czy może to tylko brednie, jak komentuje strona rosyjska? Alech Barcewicz.
Wielki Brat słucha rozmów władz Polski, a informacje o nich trafiają wprost w ręce funkcjonariuszy rosyjskiego wywiadu. Takie doniesienia publikuje dziś dziennik Gazeta Prawna.
Rosjanie są mistrzami tej gry. Są mistrzami pozyskiwania informacji za pomocą wywiadu. Można się od nich uczyć.
A chodzi o to, że rosyjska placówka dyplomatyczna rzekomo posiada sprzęt umożliwiający przechwytywanie rozmów telefonicznych w promieniu co najmniej jednego kilometra. Tak blisko ambasady znajdują się kluczowe polskie urzędy: Ministerstwo Obrony Narodowej, Belweder, Kancelaria Premiera, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, M S W, A B W i C B A. Czy ma pan jakąś wiedzę na ten temat i czy C B A przeciwdziała w jakiś sposób?
Nie mam wiedzy, ale w hierarchii tych instytucji zajmujemy ostatnie miejsce, także jestem spokojny.
Niespokojni są natomiast byli funkcjonariusze służb specjalnych. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Tomasz Kaczmarek kilka miesięcy temu wystosował interpelację do kontrwywiadu wojskowego z informacją o tym, że rosyjska ambasada prowadzi ofensywne działania wywiadowcze w stosunku do polskich placówek ministerialnych, pytając o ich ochronę.
Jak zwykle tutaj służby i Ministerstwo Obrony Narodowej zasłania się tajemnicą. Z tego co wiem, te, tego typu działania kontrwywiadowcze nie są w żaden sposób prowadzone.
Ambasada Rosji w Warszawie nie chce komentować doniesień o podsłuchiwaniu polskich instytucji państwowych.
Nie sądzę, byśmy mogli udzielić jakichkolwiek komentarzy odnośnie tych spekulacji. To jakieś wariackie brednie.
Placówka ma status eksterytorialny, jest własnością Federacji Rosyjskiej. Zatem przeniesienie ambasady w inne miejsce jest niemożliwe.
Źle byśmy reagowali, gdyby którejkolwiek z placówek polskich za granicą, no mówiąc krótko, sugerowano zmianę lokalizacji, bo to zawsze tworzy takie wrażenie nacisku czy nieprzychylności, a tego się w relacjach dyplomatycznych unika.
Opozycja z kolei oskarża rząd Donalda Tuska o lekceważenie kwestii bezpieczeństwa państwa.
Pootwierane drzwi na oścież dla agentów służb specjalnych Federacji Rosyjskiej. Tak naprawdę dzisiaj służba kontrwywiadu wojskowego jest krótko prowadzona na smyczy przez agentów Federacji Rosyjskiej i, i Rosja realizuje tylko swoje partykularne interesy.
Ciekawe, że podobne problemy z Rosjanami mają również Niemcy. Jak donosi Die Welt, anteny rosyjskiej ambasady w Berlinie sięgają Bundestagu, co dowodzi tego, że wybór miejsca placówek dyplomatycznych Moskwy w krajach byłego Układu Warszawskiego nigdy nie był przypadkowy. Alech Barcewicz, Telewizja Republika.